Jak to Michael śpiewał, batem lub butem, no nie da się inaczej. Tak więc no batem lub butem i tylko w taki sposób y, swoje, swoje prawa y, uzyskamy. Y, tak więc y, zapraszam wszystkich do Warszawy. Mam nadzieję, że dzisiaj... A, to jeszcze, naj, najważniejsze jest bezpieczeństwo. Jak ktokolwiek by miał problemy dzisiaj z posiadaniem, z y, kontaktem z y, władzą, z policją, y, proszę o nieagresję, y, o nieagresję względem administracji państwa, policji. Wszystko chcę, że chciałbym, żeby było pokojowo jak najbardziej. Jeżeli ktoś będzie miał jakiś przyczyny kontakt z policją w zakresie posiadania małej ilości, na pewno tutaj małe ilości się pojawią i na pewno tutaj ludzie mają, no i tutaj nie ma co temu zaprzeczać. Tak więc uważajcie, jak będziecie mieli problem, dawajcie nam znaka, idziemy wszyscy. Tak jak w Łodzi się nam udało, zapchaliśmy dwa komisariaty, zapchamy tutaj jak trzeba będzie. Yy...
Ruch Poparcia wpisał postulat dotyczący wolnych konopi, dotyczący wolnego handlu, zalegalizowania wolnych konopi, wpisał do swoich najważniejszych postulatów. I temu postulatowi pozostaniemy wierni. Trzymajcie się!
Ja zawsze tłumaczyłem, że skok z szóstego piętra jest na pewno bardziej niebezpieczny niż palenie marychy. A budowy szóstych pięter się nie, nie zakazuje. W wyniku czego, w wyniku czego nie widzę powodu, żeby to robić. To powiem więcej. Powiem więcej. Więcej ludzi umiera na nadciśnienie z powodu jedzenia soli niż z powodu palenia marihuany. W związku z tym, w związku z tym Rada Miejska Nowego Jorku poważnie już rozważała, żeby zakazać używania soli w knajpach.
Jestem tutaj, bo uważam, że ludzie mają prawo domagać się tego typu zmian w polskim prawie. A zmiana, która poprzednio była dwa tygodnie temu wprowadzona w Sejmie w życie, mnie wkurwiła. Bo jeżeli się proponuje zmianę, w której się e, e, mówi, że prokurator może pod pewnymi warunkami odstąpić od ukarania, to się czyni absurdalne, korupcjogenne prawo, zachęca się do e, złapanych na, z marihuaną młodych ludzi, żeby mogli być łatwym łupem agentów służb specjalnych. To jest po prostu w najgłębszym stopniu irytujące i chociażby z powodu tej zmiany uważam, że każdy przyzwoity człowiek w Polsce powinien dzisiaj być razem z nimi. A poza tym mi się wydaje, że tak jak każde pokolenie ma jakąś sprawę rozumianej wolności przez to pokolenie. Dzisiaj, na początku dwudziestego pierwszego wieku, to są wolne konopie. Nie są uzależniające, nie są toksyczne, są mniej szkodliwe niż alkohol. To tylko względy kulturowe, czyli tkwiące w naszych głowach powodują, że mamy coś przeciwko temu. I jak będziemy o tym rozmawiali, mówili, to w końcu to zmienimy.
Konopie dla wolności! Wolność dla konopi! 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 Konopie dla wolności!
Sadzić, palić, zalegalizować! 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 Sadzić, palić, zalegalizować!
Proszę.
Zalegalizować! Sadzić, palić,